Czy zdarzyło ci się kiedyś obudzić z wrażeniem, że twoje ciało jest napięte, mimo że nic złego się nie wydarzyło? Czy czujesz czasem ucisk w klatce piersiowej bez powodu? Może twoje szczęki są zaciśnięte, jakbyś cały czas przygotowywał się do obrony? Jakby ciało pamiętało coś, czego ty sam już nie pamiętasz. To nie jest przypadek. Według Carla Junga, tego szwajcarskiego psychiatry, który zrewolucjonizował psychologię, twoje ciało nosi w sobie historię. Nie tylko twoją, ale także emocje, które zostały wyparte, stłumione, zakopane gdzieś głęboko. I one wracają. Nie jako wspomnienia, ale jako napięcie, jako lęk bez imienia, jako niepokój, którego nie możesz nazwać. Bo widzisz, Jung mówił o czymś, co nazywał nieświadomością. To nie jest tylko ukryty kąt twojego umysłu, to przestrzeń, w której żyją wszystkie uczucia, których nie mogłeś poczuć, wszystkie słowa, których nie mogłeś powiedzieć, wszystkie potrzeby, które zostały zepchnięte w cień. I to właśnie one budują napięcie w twoim ciele. Pomyśl przez chwilę. Ile razy złapałeś się na tym, że zaciskasz pięści podczas rozmowy, chociaż jesteś spokojny? Ile razy twoje ramiona były jak kamień, mimo że nikt cię nie atakuje? Twoje ciało reaguje nie na to, co dzieje się teraz, ono reaguje na to, co się wydarzyło kiedyś i czego nie przeżyłeś do końca. Carl Jung nazywał to cieniem. Cień to wszystko, co odrzuciłeś od siebie, wszystko, co uznałeś za nieakceptowalne. Twój gniew, twój smutek, twoja potrzeba bycia widzianym, usłyszanym, przytulonym. I ten cień nie znika. On czeka, aż do momentu, gdy twoje ciało zaczyna mówić za niego. Ten materiał, który teraz oglądasz, to nie jest kolejny poradnik, jak się zrelaksować. To zaproszenie do spojrzenia w głąb siebie, z troską, z odwagą, z pytaniem, co moje ciało próbuje mi powiedzieć. Jeśli lubisz takie refleksje, zasubskrybuj kanał i zostań tu z nami, bo to, co usłyszysz dalej, może zmienić sposób, w jaki rozumiesz siebie. Kiedy byłeś dzieckiem, uczyłeś się przetrwać. Nie mówię tu o jedzeniu czy schronieniu, mówię o czymś głębszym. Uczyłeś się, jakie części siebie są bezpieczne do pokazania i jakie muszą zostać schowane. Bo jeśli twoja złość była karana, nauczyłeś się ją ukrywać. Jeśli twój płacz był ignorowany, nauczyłeś się nie płakać. Jeśli twoje potrzeby były ciężarem, nauczyłeś się ich nie wyrażać. I tak powstała twoja persona. Jung mówił o personie jak o masce, którą nosisz przed światem.
To nie jest fałsz, to strategia przetrwania. Ale problem jest taki. Za każdą maską kryje się prawda, prawdziwe emocje, prawdziwe potrzeby. I gdy te emocje nie mają przestrzeni, by być przeżyte, twoje ciało zaczyna je przechowywać. Napięcie w karku to może być gniew, którego nie mogłeś wyrazić. Ucisk w klatce to może być smutek, który nie miał prawa być smutkiem. Niepokój w brzuchu to lęk, że jeśli będziesz sobą, stracisz miłość, akceptację, miejsce w świecie. Jung nazywał to procesem wyparcia. Wypieranie to nie jest świadoma decyzja, to mechanizm obronny. Twoja psychika mówi, to jest zbyt bolesne, by to teraz czuć. I chowa to głębiej, do nieświadomości. Ale nieświadomość to nie jest cichy cmentarz emocji, to żywy organizm. I wszystko, co tam trafia, zaczyna działać w ukryciu. Wpływa na twoje reakcje, na twoje relacje, na sposób, w jaki trzymasz swoje ciało. Może zauważyłeś, że reagujesz nerwowo w sytuacjach, które nie powinny cię stresować. Może ktoś podniesie głos i ty zamierasz albo eksplodujesz. Może ktoś cię ignoruje i nagle czujesz pustkę, która wydaje się większa niż ta chwila. To nie jest przesada. To echo. Echo tego, co kiedyś poczułeś i musiałeś schować. Twoje ciało nie zapomina. Ono po prostu czeka na odpowiedni moment, by ci przypomnieć. I to napięcie, które czujesz teraz, to nie jest problem, który musisz rozwiązać od razu. To wiadomość. Wiadomość od ciebie do ciebie. Jung mówił, że wewnątrz każdego z nas toczy się cicha walka. To nie jest walka między dobrem a złem, to walka między tym, kim myślisz, że powinieneś być, a tym, kim naprawdę jesteś. Nazywał to konflikt między ego a self. Ego to twój obraz siebie, to jak widzisz siebie w lustrze. To opowieść, którą opowiadasz sobie i innym. Jestem silny, jestem niezależny, jestem spokojny. Ale self z dużej litery to coś głębszego, to całość ciebie. Także te części, których się wstydzisz. Także te emocje, które nazywasz słabością. Także te potrzeby, które uważasz za zbyt duże, zbyt intensywne, zbyt trudne do przyjęcia. I tu rodzi się napięcie. Bo twoje ego buduje mury. Ono mówi, nie możesz być taki, ludzie cię odrzucą, stracisz kontrolę, stracisz miłość. A twoje self po prostu chce oddychać. Wyobraź sobie to tak.
Ty cały dzień trzymasz się mocno. Mówisz, że wszystko jest w porządku, że dasz radę, że nie potrzebujesz pomocy. To twoje ego, twoja maska, twoja persona. Ale w środku, w środku czujesz ciężar, zmęczenie, pragnienie, by ktoś zobaczył, że to nie jest takie proste. I to właśnie jest self, prawdziwa twoja istota, która prosi o miejsce. Gdy te dwie części, ego i self, są w opozycji, twoje ciało to czuje. Napięcie w ramionach, ciągłe czuwanie, poczucie, że nie możesz się w pełni odprężyć, bo musiałbyś się poddać, a poddanie się wydaje ci się niebezpieczne. Jung używał też innego słowa – cień. Cień to wszystko, co ego odrzuca. Twoja złość, twoja zazdrość, twoja potrzeba uwagi, twoja wrażliwość. I to nie dlatego, że jesteś zły. To dlatego, że nauczyłeś się, że te rzeczy nie są bezpieczne. Może dorastałeś w domu, gdzie płacz był oznaką słabości. Może w środowisku, gdzie prosić o pomoc oznaczało być ciężarem. Może w kulturze, która karze każdą emocję, która nie jest produktywna. I teraz twój cień żyje w cieniu. Ale on nie przestaje istnieć. On po prostu działa inaczej. Poprzez napięcie, poprzez lęk, poprzez nagłe wybuchy lub całkowite zamknięcie. Twoje ciało jest polem bitwy między tym, co pokazujesz, a tym, co czujesz. I póki te dwie strony są w wojnie, nie będzie pokoju, tylko napięcie. Przez lata mówiłeś sobie coś w rodzaju: jeśli się otworzę, zranią mnie. Albo jeśli pokażę, że jestem wrażliwy, stracę szacunek. Albo jeśli nie będę silny, nikt mnie nie będzie kochał. To są nie tylko myśli, to są przekonania, które ukształtowały sposób, w jaki żyjesz. I według Junga to są kłamstwa, które twoje ego opowiedziało sobie, by cię ochronić. Ale ochrona zmieniła się w więzienie. Pomyśl przez moment. Ile razy nie powiedziałeś prawdy, bo bałeś się reakcji? Ile razy udawałeś, że jesteś w porządku, chociaż wewnątrz płonąłeś lub pękałeś? Ile razy zaciskałeś zęby i mówiłeś sobie: dam radę sam, nawet gdy rozpaczliwie chciałeś, by ktoś zauważył, że potrzebujesz pomocy? Jung nazywał to identyfikacją z personą. Zaczynasz wierzyć, że maska to ty. Zaczynasz myśleć, że jeśli ją zdejmiesz, pod spodem nic nie zostanie. Albo jeszcze gorzej, że to, co jest pod spodem, jest nieakceptowalne. I wtedy twoje ciało się buntuje. Bo twoje ciało jest częściejsze niż ego. Ono nie umie kłamać, ono po prostu czuje. I czuje, że żyjesz w sprzeczności. Czuje, że dajesz innym to, czego sam potrzebujesz. Czuje, że trzymasz w środku wszystko, co powinno wyjść na zewnątrz.
I to napięcie rośnie dzień po dniu, rozmowa po rozmowie, chwila po chwili. Bo wiesz co? Wyparcie to nie jest magiczne zniknięcie. Wyparcie to tylko odłożenie na później. I później to właśnie teraz. Twoje ciało przypomina ci o każdym nie powiedzianym samemu sobie, o każdym za dużo i za mało, o każdym uśmiechu, który ukrył łzy. Jung mówił, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, ono będzie kierować twoim życiem i będziesz to nazywać losem. Ale to nie jest los. To wybór, którego nie wiedziałeś, że dokonujesz. Wybór, by być bezpiecznym kosztem bycia prawdziwym. I teraz twoje ciało zadaje pytanie. Jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze będziesz ignorować to, co czujesz? Jak długo jeszcze będziesz udawać, że napięcie po prostu tam jest? Twoje ciało nie kłamie. Nigdy nie kłamało. To ty nauczyłeś się nie słuchać. Jest jeden moment, który zmienia wszystko. To nie jest wielki moment, nie jest dramatyczny. To cicha chwila, w której coś w tobie mówi dość. Może to przychodzi po kolejnej bezsennej nocy. Może po tym, jak znów wybuchłeś na kogoś, kogo kochasz. Może po tym, jak twoje ciało zaczęło boleć bez wyraźnej przyczyny. I w tej ciszy pojawia się pytanie, dlaczego ja tak żyję? Jung nazywał to konfrontacją z cieniem. To moment, w którym przestajesz uciekać przed tym, co ukryte. To moment, w którym zaczynasz patrzeć. Nie z osądem, po prostu z pytaniem, co tam jest? I co widzisz? Może widzisz złość, której bałeś się poczuć. Może widzisz smutek tak głęboki, że myślałeś, że cię pochłonie. Może widzisz potrzebę miłości, którą uznałaś za słabość. To nie jest przyjemne, ale to jest prawdziwe. Bo widzisz, twój cień to nie twój wróg. Twój cień to część ciebie, która chce być widziana, która mówi: jestem tutaj i też zasługuję na przestrzeń. I gdy zaczynasz to widzieć, napięcie się zmienia. Nie znika od razu, ale przestaje być bezimiennym lękiem. Zaczyna mieć głos, zaczyna mieć historię. Jung mówił, że nie możemy zintegrować tego, czego nie widzimy. Integracja to połączenie rozbitych części siebie. To przestać walczyć z samym sobą. To pozwolić, by twoje ego i twój self się spotkały. I to spotkanie zaczyna się od jednego zdania. Może to napięcie to nie jest mój wróg. Może to jest wiadomość.
To zdanie ma moc, bo przestajesz walczyć, zaczynasz słuchać. Twoje ciało przez lata mówiło: popatrz na mnie, popatrz, co trzymam dla ciebie. I teraz ty w końcu patrzysz. Nie musisz niczego naprawiać, nie musisz być lepszym, nie musisz się wstydzić. Musisz tylko zobaczyć. Zobaczyć, że pod napięciem jest ból, którego nie chciałeś poczuć. Zobaczyć, że pod bólem jest potrzeba, której nie chciałeś przyznać. Zobaczyć, że pod potrzebą jest po prostu człowiek. Ty. Człowiek, który próbował przetrwać najlepiej, jak umiał. Człowiek, który zasługuje na współczucie, a nie osąd. I w tej chwili, gdy patrzysz bez strachu, coś się rozluźnia. Nie dlatego, że rozwiązałeś problem, ale dlatego, że przestałeś być sam przeciwko sobie. Zmiana nie przychodzi jak grzmot. Ona przychodzi jak ciche przyzwolenie, jak westchnienie, które wypuszczasz po latach trzymania oddechu. To moment, w którym mówisz do siebie: nie muszę tego dłużej nosić sam. Jung mówił, że prawdziwa transformacja nie dzieje się w głowie, dzieje się głębiej, w miejscu, gdzie mieszka twoja dusza, w miejscu, gdzie ego traci swoją władzę, a self zaczyna mówić. I to nie jest głośne. To jest ciche jak moment, w którym pozwalasz sobie poczuć to, co przez lata wypierałeś. To może być jedna łza podczas jazdy samochodem. To może być oddech, który w końcu sięga całej drogi do brzucha. To może być to, że po raz pierwszy w życiu powiesz: nie dam rady i świat się nie zawali. Bo widzisz, przez lata byłeś przekonany, że musisz być silny, że musisz dawać radę, że jeśli pękniesz, nikt cię nie złoży z powrotem. Ale prawda jest inna. Prawda jest taka, że jesteś całym człowiekiem tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie być złamanym. Tylko wtedy, gdy przestaniesz ukrywać pęknięcia. Jung miał na to piękne słowo – indywiduacja. To nie jest proces stawania się kimś lepszym, to proces stawania się sobą, całym sobą, także z tymi częściami, które nazywasz brzydkimi, słabymi, nieakceptowalnymi. To proces, w którym ego przestaje rządzić, a zaczyna służyć. Gdzie twoja maska staje się wyborem, a nie przymusem. Gdzie twoje ciało przestaje być polem bitwy, a staje się domem. I to się zaczyna od małych rzeczy. Od tego, że kładąc się spać, mówisz sobie: dzisiaj było ciężko i to jest w porządku. Od tego, że zamiast zaciskać szczękę, mówisz na głos: jestem zły i mam prawo być zły.
Od tego, że zamiast tłumić łzy, pozwalasz im płynąć, nawet jeśli nie wiesz dokładnie dlaczego. To nie są wielkie gesty, to nie jest przełom, który zobaczysz na Instagramie. To są ciche chwile, w których przestajesz się bać siebie. I twoje ciało to czuje. Może zauważysz, że twoje ramiona opadają trochę niżej, że twój oddech jest głębszy, że w twoim brzuchu jest mniej napięcia, a więcej przestrzeni. To nie jest magia, to integracja. To moment, w którym zaczynasz traktować siebie tak, jak zawsze chciałeś być traktowany. Z troską, z cierpliwością, z miłością, która nie ma warunków. I wtedy zaczynasz działać inaczej. Nie dlatego, że ktoś ci kazał, nie dlatego, że przeczytałeś kolejny poradnik, ale dlatego, że coś w tobie się przesunęło. Może po raz pierwszy w życiu mówisz nie bez poczucia winy. Może mówisz tak rzeczy, której zawsze chciałeś, ale się bałeś. Może przestajesz wyjaśniać się z każdej swojej emocji. To są małe rzeczy, ale w świecie Junga to są rewolucje. Bo każdy taki gest to gest integracji. To połączenie tego, co czujesz, z tym, co robisz. To przestanie żyć w rozdwojeniu. Jung mówił, że największym cierpieniem człowieka jest jego wewnętrzna niespójność. Gdy mówisz tak, a czujesz nie. Gdy uśmiechasz się, a w środku krzyczysz. I przez lata twoje ciało nosiło ten ciężar, ale teraz zaczynasz go odkładać. Może wybierasz się na spacer zamiast siedzieć w napięciu przed ekranem. Może piszesz w dzienniku zamiast trzymać wszystko w głowie. Może rozmawiasz szczerze z kimś bliskim zamiast udawać, że wszystko jest w porządku. To nie muszą być wielkie zmiany, ale to muszą być prawdziwe zmiany. Bo twoje ciało nie reaguje na intencje, ono reaguje na czyny. I każdy czyn, który jest zgodny z twoim wnętrzem, każdy gest, który honoruje twoją prawdę, to gest uzdrowienia. Jung nazywał to procesem stawania się kim jesteś. Nie kim powinieneś być, nie kim inni chcą, byś był. Po prostu kim jesteś. I to jest dziwne, bo przez lata myślałeś, że musisz się zmienić. Musisz być lepszy, musisz naprawić wszystko, co jest w tobie złe. Ale prawda jest odwrotna. Nie musisz się zmieniać, musisz przestać udawać. Nie musisz naprawiać, musisz zobaczyć. Nie musisz być lepszy, musisz być prawdziwy.
I to jest najtrudniejsza rzecz na świecie. Bo prawda jest prosta, ale nie jest łatwa. Prawda wymaga, byś zrezygnował z kontroli, byś pozwolił, by twoje emocje były, byś pozwolił, by twoje ciało mówiło, bez cenzury, bez tłumienia. I wtedy dzieje się coś dziwnego. Napięcie zaczyna opadać. Nie dlatego, że zniknęło, ale dlatego, że przestało być wrogiem. Stało się rozmówcą. I ty w końcu słuchasz.
Pamiętasz to uczucie, gdy po latach spotkałeś kogoś, kto go kiedyś znałeś i coś w tobie od razu wiedziało, że to jest ten człowiek? Tak właśnie czuje się integracja. To jest spotkanie z samym sobą, ale nie z wersją siebie, którą stworzyłeś dla świata, z wersją, która zawsze tam była, gdzieś pod maskami, pod napięciem, pod cierpieniem. Jung nazywał to self, prawdziwe ja. I to ja nie jest ideałem, nie jest perfekcyjne, ale jest całe. Zawiera twój cień i twoje światło, twoją słabość i twoją siłę, twój gniew i twoją miłość. I gdy zaczynasz żyć z tego miejsca, wszystko zmienia się. Nie od razu, nie radykalnie, ale głęboko. Bo przestajesz żyć w lęku, że ktoś zobaczy, jaki naprawdę jesteś. Przestajesz bronić swojego wizerunku za wszelką cenę. Przestajesz walczyć z sobą. I nagle twoje ciało przestaje być polem bitwy. Może zauważysz, że zasypiasz łatwiej, że twoje ramiona nie są już cały czas napięte, że twój brzuch jest miękki, a nie ściśnięty w węzeł. To nie jest przypadek. To jest fizyczna odpowiedź na emocjonalną integrację. Twoje ciało wie, że nie jest już w stanie wojny. Wie, że może odpocząć, bo ty w końcu przestałeś być przeciwko sobie. I coś jeszcze się dzieje. Zaczynasz zauważać, że ludzie reagują na ciebie inaczej. Nie dlatego, że się zmieniłeś zewnętrznie, ale dlatego, że zmieniła się twoja energia. Gdy przestajesz żyć w napięciu, ludzie to czują. Nieświadomie, ale instynktownie. Zaczynają ci ufać bardziej, zaczynają się otwierać, bo ty jesteś otwarty. I to wszystko zaczęło się od tego, że pozwoliłeś sobie zobaczyć własny cień. Że przestałeś go wypierać, przestałeś się go wstydzić, pozwoliłeś mu być częścią ciebie. Jung mówił, że tylko integrując swój cień, możesz znaleźć swoją światłość. Bo nie możesz być całym człowiekiem, odrzucając połowy siebie.
Nie możesz być w pokoju, gdy jesteś w wojnie wewnętrznej. I to napięcie, które nosiłeś przez lata, to nie była twoja wina. To była ochrona, to był sposób, by przetrwać. Ale teraz nie musisz już tylko przetrwać. Możesz żyć, możesz oddychać pełną piersią, możesz poczuć ciężar własnego ciała na krześle i nie czuć lęku. Możesz być tu, naprawdę tu. To jest dar integracji. To jest pokój, który nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz. To jest dom w sobie samym.
Przez lata mówiłeś sobie coś w rodzaju: jeśli się otworzę, zranią mnie. Albo jeśli pokażę, że jestem wrażliwy, stracę szacunek. Albo jeśli nie będę silny, nikt mnie nie będzie kochał. To są nie tylko myśli, to są przekonania, które ukształtowały sposób, w jaki żyjesz. I według Junga to są kłamstwa, które twoje ego opowiedziało sobie, by cię ochronić. Ale ochrona zmieniła się w więzienie. Pomyśl przez moment. Ile razy nie powiedziałeś prawdy, bo bałeś się reakcji? Ile razy udawałeś, że jesteś w porządku, chociaż wewnątrz płonąłeś lub pękałeś? Ile razy zaciskałeś zęby i mówiłeś sobie: dam radę sam, nawet gdy rozpaczliwie chciałeś, by ktoś zauważył, że potrzebujesz pomocy? Jung nazywał to identyfikacją z personą. Zaczynasz wierzyć, że maska to ty. Zaczynasz myśleć, że jeśli ją zdejmiesz, pod spodem nic nie zostanie. Albo jeszcze gorzej, że to, co jest pod spodem, jest nieakceptowalne. I wtedy twoje ciało się buntuje. Bo twoje ciało jest częściejsze niż ego. Ono nie umie kłamać, ono po prostu czuje. I czuje, że żyjesz w sprzeczności. Czuje, że dajesz innym to, czego sam potrzebujesz. Czuje, że trzymasz w środku wszystko, co powinno wyjść na zewnątrz. I to napięcie rośnie dzień po dniu, rozmowa po rozmowie, chwila po chwili. Bo wiesz co? Wyparcie to nie jest magiczne zniknięcie. Wyparcie to tylko odłożenie na później. I później to właśnie teraz. Twoje ciało przypomina ci o każdym nie powiedzianym samemu sobie, o każdym za dużo i za mało, o każdym uśmiechu, który ukrył łzy. Jung mówił, że dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, ono będzie kierować twoim życiem i będziesz to nazywać losem. Ale to nie jest los. To wybór, którego nie wiedziałeś, że dokonujesz. Wybór, by być bezpiecznym kosztem bycia prawdziwym.
I teraz twoje ciało zadaje pytanie: jak długo jeszcze? Jak długo jeszcze będziesz ignorować to, co czujesz? Jak długo jeszcze będziesz udawać, że napięcie po prostu tam jest? Twoje ciało nie kłamie. Nigdy nie kłamało. To ty nauczyłeś się nie słuchać.
Twoje napięcie nie jest przypadkiem. To nie jest coś, co po prostu się dzieje. To nie jest znak, że coś jest z tobą nie tak. To jest pamięć, która wraca. Pamięć ciała, pamięć emocji, które nie mogły być poczute, pamięć wszystkich momentów, w których musiałeś się trzymać, zamiast pozwolić sobie rozpuścić. I Carl Jung powiedziałby ci to. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, ono będzie kierować twoim życiem i będziesz to nazywać losem. Ale to nie jest los. To jest wybór, którego nie wiedziałeś, że dokonujesz. Wybór, by żyć w napięciu, zamiast w prawdzie. I dzisiaj możesz dokonać innego wyboru. Możesz spojrzeć na swoje ciało nie jak na wroga, który cię zdradza, ale jak na przyjaciela, który do ciebie mówi. Możesz zapytać, co próbujesz mi powiedzieć, zamiast dlaczego mi to robisz. Możesz pozwolić, by twój cień wyszedł na światło i zobaczyć, że nie jest potworem. Jest po prostu częścią ciebie, która potrzebuje miejsca. To nie jest łatwe, ale jest prawdziwe. I prawda ma tę właściwość, że nawet jeśli boli, to zawsze uwalnia, bo napięcie to więzienie, a prawda to klucz. Jung spędził życie, pomagając ludziom odnaleźć ten klucz. Nie na zewnątrz, ale w sobie. I dzisiaj ty też możesz go znaleźć. Może nie dziś, może nie w pełni, ale zacząłeś patrzeć. I to jest najważniejsze, bo widzenie zmienia wszystko. Więc następnym razem, gdy poczujesz napięcie w swoim ciele, nie uciekaj od niego. Nie tłum go, nie ignoruj. Zapytaj, co to jest, skąd to przychodzi, co próbuje mi powiedzieć. I posłuchaj, bo twoje ciało zawsze mówiła prawdę. To ty musiałeś nauczyć się słuchać. Dziękuję, że byłeś tutaj ze mną. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz poniżej. Bardzo chcę wiedzieć, co poruszyło ciebie, co czujesz w swoim ciele, jaką pamięć ono niesie. Napisz to, podziel się tym, bo gdy nazywamy rzeczy po imieniu, tracą swoją moc nad nami. I pamiętaj, nie jesteś sam w tym, co czujesz, nigdy nie byłeś. Twoje ciało po prostu czeka, aż wreszcie powiesz: widzę cię, słyszę cię i jestem tutaj. Do zobaczenia w następnym materiale.